Kiedy Cities Skylines dwa? Wczoraj, kurwa. Lata trenowania. Nie odpaliłem tej gry więcej razy niż nagrywałem. Sądzę, że jestem gotowy stworzyć najlepsze miasto. Tylko w sumie nie wiem gdzie. Byłoby łatwiej, gdybym pamiętał, gdzie robiłem swoje miasta, ale nie pamiętam. Niech będzie to coś. Europa. Wszystko jest git. O cię panie. Mamma mia. Dobra, zatem przydałoby się chyba postawić drogę. Chyba. W sumie to kilka dróg, ale to mniejsza z tym. Kurde, chciałbym tu najlepiej postawić e, moje fabryki, ale nie jestem pewien, jak je połączyć. Czy odtąd odpiąć? Chyba żebym usunął te podwójne drogi. Chyba że zrobiłbym coś takiego. Jezus Maria, jak to tragicznie wygląda, ale działa. <laughs> Chyba. W tym momencie nawet nie wiem, co ja robię. Przejdźmy do głównych rzeczy, takich jak budowanie już faktycznie czegoś. Okej, tutaj chciałbym, żeby fabryki się budowały. Dziękować. Tego będziemy potrzebować między innymi elektryczność, którą chciałbym postawić w postaci jebitnie dużej fabryki. Potrzebujemy też wody. <coughs> O, chleb. O, pieniądze zdobyliśmy. Lubię pieniądze. Okej, woda mamy podpiętą. Mamy podpiętą wodę i elektryczną no, no, ność, więc teraz będziemy mogli się zająć budowaniem miasta. Tu trzeba wyszkicować miasto. Okej, mamy coś takiego. Co to jest? No, nie wiem, stwierdziłem, że spróbujemy różnych stylów, I guess. Gdzie mamy te takie kółka, większe kółka i więcej ich, zwykłe kwadraty, nierówne. Stwierdziłem, że to ciekawy pomysł, który użyję. Sklepy postawimy przy trochę większych ulicach. Niech to miasto się buduje! Z Nie, nie zaklinam miasto. E, jak mogę powiedzieć to inaczej? Nie wiem. Przydałoby się mały cmentarz postawić. Gdzieś tu na górze. Na razie bez szpitala i innych rzeczy. To kosztuje pieniądze. W sumie ja bym połączył się, żeby z, z elektrycznością. Zdaje mi się, że jakby co, to oni będą sprzedawać to, więc warto. Okej, zobaczmy, jak ludzie jeżdżą. Okej, czy to działa? Na razie tak, zdaje mi się, że tu będą mogły być korki przez to, że... A wy chcecie jeszcze więcej dużych domów. A nie, bo ich nie postawiłem. Już to się buduje. Sądzę, że to jest dosyć ciekawy teren. Dosyć ładny. Ludzie tu sobie mogą mieszkać. Chyba to zrobiłem trochę za duże, ale mówi się trudno. Okej, nadal wydajemy za dużo, więc zwiększymy leciutko podatki. Zmniejszymy tyle, ile wydajemy na wodę i na elektryczność. O, z elektryczności wychodzimy na plus nawet. Z powodu eksportu. Okej, ciężarówki, które chcą tu wjechać, sobie na spokojnie wjeżdżają i muszą tam objechać, by wyjechać. Wy potrzebujecie więcej robotników, czyli chcecie, żeby więcej osób zamieszkało tutaj, w naszym pięknym mieście. Ja też tego chcę. Ludzie na górę wchodzą. Wy też chcecie więcej robotników. Co ja mogę wam poradzić? Ludzie się nie wprowadzają, no to ale zwiększa się to, ile ludzi chce tu mieszkać. To zrobimy kiedy indziej. Mamy dobry początek, po raz kolejny dobry początek, ale tym razem spróbuję czegoś nowego.